A ciekawe, czy ta gra w ogóle ma już opis. Ma! Dwie osoby ją obserwują na Twitchu. Boże, jakim ja jestem hipsterem. Czasami tak sobie myślę, Boże, jakim ja jestem hipsterem, to to się w głowie nie mieści. Dwie osoby, wyobrażacie to sobie? Wyobraź to sobie, sobie.
Uświadom to sobie, sobie.
Może moździerz jeszcze zrobimy. Kolejny. O, jaki moździerz! Jak przy moździerzu. W ogóle widzieliście to? Czaty. Widzieliście, jak przy moździerzu moździerz, czy nie? <laughs> Boże, nie mogę. Czaty. A wiecie, że mogłabym po prostu pójść...
Wow. <laughs> Wow!
Wow! Ale nie czułam, żeby ktoś kliknęło albo cokolwiek się stało, tylko po prostu się tak... Ale fajne. Ej, schowam sobie trytytkę, będę mieć. Nice! Kozak! Mój kot już nie miauczy, tylko podchodzi do ciebie tak. Tak jakby chciał miauczać, ale mu się nie chce. Ale oczywiście jak na przykład są jakieś takie sytuacje, że trzeba wymiotować, no to oczywiście jest śpiew, że tak powiem, let me sing you a song of my people, czyli <laughs> ale więc on potrafi miauczeć, żebyście sobie nie myśleli, że coś tam z nim jest tak, nie no, potrafi, ale po prostu z szacunku do nas chyba, nie wiem, nie chce, albo z lenistwa, no. Jestem prostym kierownikiem, widzę jedzenie, klikam, o to, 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 no. Sweet, sweet, sweet to ja. That's how you win a girl. I feel great. <laughs> Tak, to jestem ja, no. To jestem ja, jak się najem, proszę bardzo. Tak wyglądam właśnie.
I'm on a seafood diet. I see food and I eat it.
O, to jest bardzo fajne. Może z consume, ale to co, możemy wziąć. Jakoś dzisiaj mam fazę na consume. Ja mam ochotę po prostu na makaron non stop. Mm, cutaśny! I believe they think your battle dances. Yes? Cute soldier, they call it cute. Cute! My battle footwork is cute! Downright adorable. They'll never take me seriously, will they?
Stop! I'm not cute! You think that was cute?
Stanąłeś w dzielnicy z moim hotelem. Wiesz, co to oznacza? Zasługujesz na karę. <laughs> Ej, napiszę do chłopaków, żeby mi kupili kabanosy. Can I have more kabanosy, please? Boże, zawiesiło mi się. Can I have more kzba? Kabanosy. Plus, plus, plus. Manipulacja chłopakami. O, jeszcze zrobię taką smutną minkę, wiecie, jest taka jedna minka, taka...
Taka, że tak patrzy się takimi oczkami. Ja ją lubię używać w takich sytuacjach. Time to die, gnomes are hungry! Czaty! Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że to jest czas na kabanosa. Ja mam kabanosy przygotowane na tę okazję dzisiejszą. Czekajcie chwilę. Liczę Nihilim na klip z tego, proszę bardzo. To jest kabano, kawałek kabanosa. Mm, mm, mm. O Jezu, źle zagrałam, sorry. Ale dobra, nieważne. Nikt nie widział. Nikt nie widział. Na dupie coś zrób. Może sobie zrobię na dupie. Może sobie zrobię na dupie. I założę OnlyFans specjalnie po to, żeby pokazać dupę z tatuażem.
Shut up and take my money.
Tylko tutaj możecie wybrać, co byście chcieli. Dziękuję, Joe. Okej, dziękuję za herbatkę, Joe. Boże, nie, gołębie czaty. O Boże, nie, gołębie! Jezu. Nie, Boże, nie chcę gołębi. Boże, się tak boję gołębi czaty w tej grze. Ej, ja sobie zagram ten. Ja sobie zagram, tak, bo ja się boję gołębi. Ja gołębie po prostu uważam, że one są najgorsze w tej grze na świecie. Także no, nie robimy tego. Nie robimy gołębi, nie chcemy gołębi, jedziemy. Zapłaciłam za to kiełbasę, żeby nie trzeba było w ogóle się bić z gołębiami.
A few moments later.
La, la, la. A teraz piękny fail. Jaki fail? Gdzie fail? Zobacz, proszę bardzo, victory. Zobacz, co tutaj jest napisane. Victory. Zwycięstwo. Zobacz, gdzie tutaj fail. Nie wiem, o co ci chodzi. Czas na kabanosa, kochani. Jaki majonez, winiary czy kielecki? Ja jestem ogólnie, dobra, ja jestem ogólnie, ja mam swój typ, ale nie wiem, czy powinnam tutaj mówić, ponieważ to nie jest stream sponsorowany. Niech winiary zapłaci grube hajsy grapaczce, to wtedy będziemy ten... Udało się. Sorry, przepraszam, zrąbałam ten, dobra, chciałam być jakby ten, ale dobra. Ym, nieważne. W każdym razie to jest jakiś random w ogóle z Biedry. Także jakiś taki, który smakuje bardzo podobnie do tego, co ja lubię. Czekajcie, muszę się zastanowić. Nie muszę się zastanowić, tylko muszę zjeść kawałek kabanosa. Proszę bardzo, kabanosy. O, fajnie, że weszliście do Weapon Rooma, bo to jest takie miejsce, gdzie ja lubię jakby zabijać ludzi. <laughs> Wszystko mnie to raduje.
Ale to za chwilkę, czekajcie. W naszej firmie promujemy myślenie szablonowe. Proszę nam powiedzieć, która jest pana ulubiona kończyna? <laughs> Na przykład. Albo, czy gdyby miał pan wybór, to czy wolałby pan, który palec u ręki na przykład wolałby pan stracić, gdyby trzeba było? O, albo dobra. Może pan ocalić wizerunek naszej firmy, ucieplić po jakimś skandalu, ale żeby to zrobić, musiałby pan zabijać jednego jeża dziennie i musiałby pan to robić sztyletem. <laughs> Czy pan na to pójdzie?
Another one.
No dobra, no trudno, straciliśmy H P K. Ale nie ma tragedii generalnie. Excuse me. O, czekajcie, to jest czas na kabanosa. Mamy challenge dzisiaj z jedzeniem kabanosy. Kabanosów, przepraszam. Ej, poczekajcie, bo nie mogę jedną ręką kabanosa ten... O nie, czekajcie. Okropny dzień? A co się działo? Opowiadaj. Komu? Komu, że tak powiem, komu przywalić w mordę? I will avenge you. Kurczę, same fajne miejsca są, no ja nie wiem, gdzie mam iść. Rest, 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 rest! Rest, czaty. Rest to był kawałek kiełbasy. Jak oni są trzema ostatnimi osobami na świecie, tych Thornsów,
You don't think we were chosen?
If we were, I don't think they put a lot of thought into it.
I like to think what happens has a meaning.
to nikt im nie wyjada przekąsek.
Joey doesn't share food!
Dylana trzeba schować w bezpieczne miejsce. To jest jakieś bezpieczne miejsce dla Dylana? No tak C generalnie. Nie ma bezpiecznego miejsca dla Dylana. Dylanie, Dylanie! Co się z tobą stanie? Przepraszam, Dylanie, nic ci się nie stanie. A, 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 patrz jaki pro Dylan w ogóle. O Boże, Dylan. O Boże, Dylan, nie!
Snake, are you okay? Snake? Snake!
Zrobimy sobie strzał do... Gdzie on jest? Do ziomeczka, który się tutaj kryje i myśli, że jest kozakiem. Boże, on jest kozakiem! Nie dałam rady niestety go strzelić. Kurczę, czekajcie, jak się wy, wy ten wychylało, że go jeszcze dobiję. Boże, spanikowałam.
Vengeance is sweet!
Haha! Rest, czy to jest czas na kabanosa? Tak jest, jest czas na kabanosa, czaty. Proszę bardzo, kabanos, jedziemy. Ale to raczej dalej od stolicy niż yy, bliżej.
Dokładnie w stolicę wrzucam.
No nie no, dziób, no come on, nie, no weź.
Dokładnie w stolicę.
A, jaki gnom. Weź się w ogóle.
osiemset dwa kilometry.
Weź się.
Problem z Chilami, z Chile jest taki, że strasznie, strasznie wielkie państwo, strasznie długie, się nie mieści.
That's what she said. <laughs>
O, o, o! To jest czas na kabanosa! Czas na kabanosa! Na kabanoska! Dobra, że tak powiem, co się może najgorszego stać.
Przepraszam. Nie, nie chciałam tak.
What's the worst that could happen?
The one third was rightfully mine. Taka jest prawda. Było mi przyrodzone prawo jedzenie sernika po prostu w jednej trzeciej.
It is my birthright.
Z naszych czasów nie było takich rzeczy. Kiedyś to nie było bilansów. Żyliśmy, wszyscy mieszkaliśmy w jeziorze.
Nas eksmitowano z ziemianki. Musieliśmy zamieszkać w jeziorze. Szczęściarze, mieliście jezioro.
To znachora się chodziło na bagno. Co dwa pęczki słomy, bańki kładła.
Spróbuj to powiedzieć dzisiejszej młodzieży. Czy ktoś z nich w to uwierzy? Nie.
Czy to czas? Czy to czas, czaty? Ja myślę, że to czas, słuchajcie. Na kabanosa. Idziemy. Dotrzyj do kościoła. Yy, nie, to dostałem granicę, nie idziemy do żadnego kościoła. <laughs>